Ej, zaczyna się, chodźcie już, siadamy, siadamy.
Witam w pierwszym odcinku programu Poszukiwaniu ideałów! Nasz program pozwala odnaleźć kobiecie idealnego mężczyznę. Zawsze zapraszamy trzech kandydatów, którzy są sprawdzani w trzech konkurencjach: siłowej, odpowiadają na pytania pytającej oraz w trzeciej konkurencji, która polega na tym, że kandydaci robią to, co każe wybierająca. W dzisiejszym odcinku zaprosiliśmy panią Jolantę Biedronka. Brawa!
No idź, głąbie, co to robisz? No i co zrobiłeś teraz, posprzątaj! A ty co się patrzysz? Za to, że się popatrzyłeś już! Boże, tak się gada z facetami. A ty jak wyglądasz na wizji jesteś? Boże, zapiąłbyś marynarkę. Włosy niepoczesane, masz lustro w.
O.
A.
O.
Faceci.
Pani siądzie!
No co, Jezu?
Tutaj. Proszę. Zapraszam na scenę kandydatów.
Zenek z remizy, chłop z Mazur, a raczej ze wsi. Druga osoba to Zdzisław z zawodu Casanova. I wreszcie Emo z zawodu Emo, na co dzień lubi się emić.
Mamy wszystkich kandydatów, tak więc czas na pierwszą konkurencję.
Hej, a ty czemu nie robisz?
Sama se rób.
No Boże. A tobie co? Co ty robisz?
Nasi kandydaci poradzili sobie znakomicie. A teraz czas na drugą konkurencję. Pytania od wybierającej.
No więc pierwsze pytanie do Zenka. Zenek, jakie zboże lubisz sadzić?
Zboża się nie sadzi, ino sieje.
Uuu, Zenek, tyś to jest!
Kobieto.
Dobre, dobre.
Uuu, dobre.
Kasanowa, ile miałeś kobiet?
Ale dzisiaj czy w całym tygodniu?
O, to żarty, a boki zrywać, no, no, no.
A, dobre. Emo, co byś zrobił, gdybyś wiedział, że masz przed sobą ostatnie chwile życia?
Popełniłbym samobójstwo.
Emo, nie żartuj, w telewizji jesteś, poważne.
To była poważna odpowiedź?
A teraz czas na konkurencję trzecią. Nasi kandydaci spełnią pragnienie naszej wybierającej.
No to chciałabym zobaczyć, jak panowie sobie radzą z kobietami. Uniesiesz mnie?
Nie, puść. Idź. Dezodorant, proszę. A ty?
Nie idź, kobieto.
A ty uniesiesz mnie?
Tak więc, Jolu, to do ciebie należy wybór. Kto zostanie zechciany, kogo wybierzesz. Kto będzie zechciany, komu zaufasz i kto wpadł ci w oko. Który to jest ten kandydat?
Może tak.
Wybieraj.
N, due... Dobra, Emo? Emo?
Co?
No chodź, puci, puci, no chodź, taś, taś, nie bój się.
Nein.
Ja ci to zaraz nine. Zaraz mi tu ja wol... Emo, chodź tu, bo cię potnę.
Potniesz?
Mm? Wiesz, mam w domu cały zestaw noży. Mam nawet nóż do chleba. Mm?
Jakie to wzruszające! Rozkleił się, to jest koniec! To wzruszające, piękne, cudowne, to już jest koniec! Ja. Piękne! To się kochają! Kochają się wszyscy! Cudowne! Koniec!
Drodzy słuchacze, zapewne każdy z was miał coś do przekazania koledze, koleżance podczas lekcji. Jednakże siedział on za daleko od was, byście mu to powiedzieli. Dlatego wpadliście na genialny pomysł, że tu mu napisać na kartce. Niestety, kartkę złapała nauczycielka. Dlatego mamy cudowne rozwiązanie. Rękawiczki i długopis WinRAR.
Zastanawiacie się pewnie Państwo, jak to jest możliwe? Otóż, bierzecie Państwo ten oto cudowny długopis do ręki. Zapisujecie dowolną wiadomość na karteczce i zapisujecie ją na dole jako plik o rozszerzeniu RAR. Następnie archiwizujecie ją i podajecie koledze oddalonemu o kilka ławek dalej, a ten odczytuje wiadomość.
Pewnie zastanawiacie się również nad tym, co jeżeli nauczycielka przechwyci kartkę. Poprosimy teraz przykładową nauczycielkę i postaramy się to zademonstrować.
Powtórzmy czynność zapisywaniem wiadomości na karteczce. Archiwizujemy ją i podajemy koledze.
Ha, mam was. I co teraz?
Niestety, pani nauczycielka nie otworzy tej wiadomości, ponieważ do tego potrzebne są specjalne rękawiczki WinRAR.
Co jest?
Bez nich za żadne skarby nie uda wam się tego zrobić.
Cudowny zestaw rękawiczek i długopis Winrar.
Kupcie już dziś! Przed nami stoi pan Jan.
Czy...
Panie Janie, proszę się nie bać. Pan Jan zakupił najnowszy odkurzacz Wciągacz 2000. Panie Janie, dlaczego pan go kupił?
A, bo on tak wciąga. Wciąga.
Ale że jak wciąga?
No tak, tak. Wciąga tak. Tak wciąga! Wciąga!
Drodzy Państwo, jak widzicie, nasz odkurzacz naprawdę wciąga.
Wciąga!
Tak więc spieszcie się kupować nasze odkurzacze.
Wciąga! Witam w drugim odcinku programu W poszukiwaniu ideałów. Formuła programu nie zmieniła się. Ta